No i panowie zamiast kończyć, grają dalej. jedenaście siedem. Na całe szczęście Jarosław trzyma grę.
No, ładnie.
A to w ogóle to, to powinno być instynkt killera. Masz szansę, tyle miejsca, trzy metry
Tak. Nie bawisz. Zgadza się.
i to może w ogóle drużynę rozbić, bo wiesz, może skończyć mecz.
No. Jeszcze jak walczą ten, nie? Bogdan jest do pyknięcia. Oj.
Jest zło.
Ule zrobił psikusa. Zabieraj ślinkę i dwa punkty.
To jest zło, co? Takie zagranie.
No. Dlatego ja uważam, że nie trzeba super strzelać. Wystarczy, lepsza jest super puenta. Ach, ale było chytrze, bardzo ładnie.
Tego widzisz, no Jarek, Jarek, mimo że on nie ćwiczy, to ale ma też takie momenty, kiedy przy, przystoju.
Zejdzie. O, ale zuch!
Ja.
Pięknie! Mamy to, mamy to na kamerze.
O kurde, nie nagrywałem. Ja pierdzielę, nie włączyłem tego. No nic, ale to może opowiem.
No więc rzucił i zrobił dobrze.
Pierwszy raz w tym roku gram na zewnątrz. Nie widzę, na czuja. Na węch.
Może być. Ale, ale wystawić na, na...
No.
Powiedz mi, Jarek, jak można w takim miejscu y, zrobić punkt, a w, w partii wcześniej, kiedy się miało trzy metry, y, tego nie zrobić?
Rozpro, rozproszył mnie chyba ten... Yy, yy, tak.
Odległość za, za duża.
Bałem się, że przerzucę
Ładnie wkręcić. Pamiętam do dziś. Do dziś jak chcę ładnie wkręcać, to nie wkręcam. Tam po prostu.
Bartek trojkę masz.
Strzeliła, trafiła.
Ale jakie kara waliła.
Ujo.
Objęło go w kadrze?
Jego objęła, ale twarzy nie ma.
Ale słuchajcie. Ty naprawdę musisz to napierdalać, co? Chociaż może.
No pewnie.
Wyjmiesz ją?
Jak trafisz swoją, to tak chyba świniak wyskoczy, no.
Ale wyjmiesz tą.
No, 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 będzie ładnie.
Patrz.
To nie zmienia faktu, żebyś łoił dalej.
Patrz, świnki nie ruszył.
Troszeczkę, ciut już.
Mają za jeden, wiesz?
No, ale strzał jest ryzykowny. Myślę.
Zapuentuj tak, żeby dosyć mocno, Bartek, tak? Bo to jest daleko.
Patrz jak, pos...
Żeby nie ugrzęzło.
Patrz jak Agata postawiła. Już mają prawie remis dziewczyny.
Ale Agata!
Jeden.
Jeden punkt dla przeciwników. Ile jest teraz? jedenaście.
jedenaście osiem.